Hej, cześć, witajcie, z tej strony Henczi, a to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj odwiedziliśmy naszego zabójcę i pokażę wam, co się zmieniło przez ten tydzień. Jednak zanim zaczniemy ten odcinek, chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić za to, że już ponad tydzień nie było filmów oraz że nie było takiego podsumowania ogólnego tego pierwszego, najważniejszego weekendu. Ale niestety miałem bardzo mało czasu, chociaż w sobotę nagrałem film z podsumowania drugiego dnia otwarcia serweru. Niestety tam program coś mi psuł ciągle render, dlatego też poddałem się i nie nagrałem tego filmu, a w niedzielę i w resztę dni no niestety nie udało już mi się znaleźć czasu, żeby chociaż usiąść do komputera, chociażby na te pół godziny. Dlatego bardzo Was z tego powodu przepraszam. Ale w ramach przeprosin oraz takiego podziękowania za 50 subskrypcji na moim kanale mam dla Was taką małą niespodziankę, która okaże się już w środę. Będzie dla Was takie mini zadanko, ale będzie do zgarnięcia całkiem ciekawa nagroda, nazwijmy to takim konkursikiem. Dlatego zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, żebyś był na bieżąco i żebyś nie przegapił tego konkursu. Ponadto zachęcam Cię do subskrypcji, ponieważ ponad połowa ludzi oglądających mój kanał nie subskrybuje go. Ale dobra, na resztę info czekajcie do środy, a teraz zaczynamy główną część odcinka. No jak widzicie, wbiłem poziom 34, nie jest to jakoś wyśmienite osiągnięcie na ponad tydzień gry. Ale no cóż, szczerze ciężko się gra tym free to play. I tak, co wam mogę pokazać? No tutaj lożki już porobiłem troszeczkę, coś tam się ruszyło w tych lożkach. Za chwilę, za momencik klikniemy sobie. Niestety nie wiem czemu klikałem każdy loch na zapisz go, w sensie zapisz walkę, a zapisały się tylko 3 i to jeszcze jest dzisiaj. Naprawdę nie rozumiem tego. Ale no cóż, co wam jeszcze mogę pokazać? Jeżeli chodzi o salę chwały, jesteśmy 4150 na 150 miejscu. To myślę, wydaje, że to jest jakoś spoko. Niestety mamy ten level bardzo mały, to mnie martwi, ale dzisiaj za momencik klikniemy sobie loszek, który moim zdaniem powinien paść łatwo i wbijemy sobie 35 poziom. Tu jeszcze przed chwilką wyleciał mi taki klejnocik na wytrzymałość, to sobie go wsadzimy tutaj oczywiście i zaraz wejdziemy w lożki. Tak, z takich jeszcze ważniejszych rzeczy, twierdza. Kopalnia klejnotów, wiadomo, poziom pierwszy, tak, twierdza na poziomie 7, sala rycerska też na poziomie 7. Tutaj rozbudowywuję sobie jakieś tam okoliczne budynki, ale generalnie rycerzy mam 7. Tu mówię też, że sobie możemy zrobić jakiś atak. O, proszę, od razu się trafił zakreble. Naparzamy go. Pięknie. Zawsze trochę kamienia i drewna.
Tak, co wam jeszcze tutaj mogę pokazać? O, w ogóle kręcę sobie kółkiem więcej niż raz dziennie. Oglądam sobie telewizorki, żeby mieć szczęśliwe monetki. Zawsze tak około 5-6 razy dziennie uda mi się zakręcić. W ogóle na tym zabójcy trochę mi ten telewizorek inaczej działa, co jest spoko, bo się pojawia bardzo często. Swoją drogą pojawia mi się tylko na internecie mobilnym, więc jakby ktoś chciał sobie ten, to patrzcie na internecie mobilnym. Gdyż na moim magu ten telewizorek, nieważne na czym wejdę, to po prostu pojawia mi się raz na miesiąc. Tutaj mam go praktycznie co chwilę, więc spoko. Dobra, zakręcimy sobie. Fajnie by było, jakbym wylosował 3 grzybki. Chyba się... Nie, kamień, niestety kamień. Chciałbym 3 grzybki, gdyż pokażę wam też ulepszenia, zobaczcie sobie. Ulepszenia mam 7, 10, mam 3 grzybki, jakbym miał teraz, wylosowałbym 3, to bym miał 6, czyli bym mógł sobie ulepszyć skarbiec do poziomu 8. Generalnie teraz wszystkie grzybki odkładam i właśnie dążę do tego, żeby mieć jak najszybciej ulepy 10-10. I co, dobra, wejdziemy sobie jeszcze w arenkę, zrobimy sobie jakąś arenkę, weźmy jakiegoś słabego gracza. Oj, niech będzie ten. Myślę, że nie będziemy oglądać całej walki, bo to by strasznie długo trwało. O proszę, przegraliśmy. Kurczę, to jest dziwne, bo mamy podobne statystyki, jeżeli chodzi o życie, mamy takie same. Dwa razy więcej głównej statystyki i przegraliśmy. No niestety słabo, słabo. Jakoś nie jestem przekonany do tego zabójcy. Generalnie gdybym go ogrywał na grzybkach, to może byłoby inaczej. Nie wiem, ale na razie jakoś tak mi się wydaje, że to jest bardzo ciężka postać i do expienia, i do PvP. Niby generalnie mówi się, że zabójca to jest to samo co zwiadowca, jednak ja dostrzegam pewne różnice i wydaje mi się, że zwiadowca będzie troszeczkę better. Ale dobra. Tu jeszcze potrzebuję sobie wydropić jeden klejnot na zręczność, bo ten chcę sobie podmienić tutaj ten hełmik, to by było spoko. Dobra, jak widzicie, tutaj za bardzo się nie dzieje też, żeby wam coś pokazywać, dlatego zrobimy sobie lożki, wejdziemy sobie i wbijemy 35 poziom. Myślę, że to się powinno udać. Ok, zobaczymy. 36, 44, 50. To raczej tutaj musimy wejść. Ok, kto to jest? To jest mag, więc myślę, że powinno pójść dosyć łatwo. Dobra, jak nie walnie potężny... Dobra, Ezik potężny. 40 tysięcy expa i mamy poziom 35. Młotek oczywiście jakiś beznadziejny, fajnie, 35 poziomik wleciał. Tu mam też jakąś brońkę, też mi wypadła z poprzedniego lożku.
Okej, dobra, to jest jakieś słabe, to też sobie chyba sprzedam. Albo nie, zostawię sobie ją, bo jak już będę miał jakiś konkretniejszy level, to sobie wykonamy osiągnięcie, żeby ulepszyć przedmiot 10 razy i założyć na swoją postać, a wiadomo, że to najlepiej się robi na tych początkowych przedmiotach, gdyż one praktycznie nie zabierają kryształu ani odłamków metalu. Co jeszcze sobie możemy zobaczyć? Stopki w ogóle sobie zobaczmy. Zobaczcie, ktoś tu ma już prawie 250 poziom. Ten Bersi Film no ciśnie cały czas. W topce jeszcze wysoko trzyma się Polak, który niedawno Syntom, który niedawno założył kanał na YouTube. I widać, że tam jest naprawdę ogarnięty, ciśnie ostro. Fajnie, fajnie. W ogóle bardzo mi się to podoba, że na takich międzynarodowych serwerach, zobaczcie, że tutaj pojawia się w tej topce bardzo dużo Polaków, co jest fajne i dosyć trudne do osiągnięcia, gdyż myślę, że doskonale wiecie, ile Niemcy potrafią wydać na tą grę. Więc no, Polacy dobrze cisną i bardzo dobrze, fajnie nawet, że Polacy potrafią ogrywać Niemców na niemieckiej grze. Jest to jakiś taki fajny plusik dla nas. Ale dobra, co jeszcze możemy zrobić? Chyba nic więcej, no. Tak, to takie krótkie podsumowanko. Co jeszcze? I wam jeszcze mogę pokazać te inne lożki, co były, żeby sobie obejrzeć. Zobaczcie, tutaj jeszcze miałem 820 zręczności, to chyba było przed założeniem tych przedmiotów z klejnotami. Dobra, generalnie poszło nawet łatwo, tu nam właśnie wyleciał ten hełmik. Tu kamienny olbrzym, który zobaczcie, tutaj już miałem ponad 1000 zręczności, więc to też była bardzo łatwa sprawa. I ostatnia zapisana walka. Niestety nie wiem, czemu te walki mi się nie zapisywały, no jest to smutne, ale dobra. I to też zobaczcie, formalność, co nam wyleciał ten śmieszny żółwik. I tyle. Dobra. To taki krótki odcineczek. Spróbuję sobie jeszcze bardziej rozwinąć tą postać. Na pewno jak wbiję 40 poziom, odblokowujemy nowy loszek, to na pewno więcej się podzieje, będziemy cisnąć do przodu. Z takiej kolejnej fajnej rzeczy, którą będziemy odblokować za jakiś czas, to lustro, gdyż bardzo brakuje tego lustra teraz. No i potem wiadomo, wiedźma, której czary i ten kociołek też się przydadzą, ale dobra. Ja sobie ustawiam wartę i będziemy kończyć. To było takie króciutkie podsumowanie tygodnia. No niestety na free to play nie dzieje się za dużo. Gdyby to była postać oczywiście grzybiąca, to pewnie mielibyśmy już plus setny level i pierdyliard lochów do pokazania, które ograłem. Ale powiem wam, że nawet fajnie mi się to gra. Taki powrót do mojego dzieciństwa, kiedy nie wydawałem na tą gierkę, gdyż każdy chyba grając w gimnazjum czy w podstawówce kosił tylko free to play.
Ale dobra, nie przedłużam. Ja się żegnam. Jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę i wyczekuj na środek, gdyż będzie naprawdę bombowa niespodzianka. Trzymajcie się. Cześć.